Za nami poza tą działalnością dydaktyczną, gdzie za nami wspólnie cała przestrzeń pozwalająca na wyjście na zewnątrz, a mianowicie kongresy, seminaria, spotkania. Przed nami również, mam nadzieję, jeszcze dalsze lata współpracy.
Wszyscy, którzy przychodzą do centrum, będą w tym centrum zaopiekowani. Korzystamy z dotacji budżetowych, korzystamy ze środków Narodowego Funduszu Zdrowia. Jeżeli potrzeby wymagają głębszej diagnostyki, czy też zastosowania innowacyjnych metod nierefundowanych chociażby z Narodowego Funduszu Zdrowia, wtedy jest Fundacja In Corpore, która zabezpiecza te działania i mogę z pełną odpowiedzialnością i moi współpracownicy powiedzieć, że dziecko, które potrzebuje wsparcia, czy osoba, która potrzebuje wsparcia, zawsze to wsparcie tutaj u nas w In Corpore uzyska. Jeszcze kilka takich argumentów przemawiających za centrum, czy atutów tego centrum. To jest właśnie w pierwszej kolejności ta dostępność do świadczeń, drugi to wielospecjalistyczność, interdyscyplinarność zespołu. Dzięki tym wcześniej wymienionym podmiotom wśród nas są lekarze różnych dyscyplin medycznych, są terapeuci, psycholodzy, pedagodzy, logopedzi, specjaliści różnych metod innowacyjnych, które są stosowane w naszym centrum, są technicy, są inżynierowie dźwięku, są informatycy, są również pielęgniarki i położne, bo ta nasza opieka roztaczana jest nad rodziną, dzieckiem, ale też kobietą ciężarną i tutaj Zastosuję nomenklaturę stosowaną przez panią profesor Olejek. Mimo tego, że mamy szkołę rodzenia, to myślę, że możemy tutaj o nas mówić również o świadomym macierzyństwie, czyli jest opieka nad kobietą ciężarną, ale też kobietą w połogu, dzieckiem, które potem trafia do nas ze swoimi rodzicami.
Istota takiego centrum to jest miejsce spotkania nie tylko dzieci, ale również specjalistów, którzy mogą wymienić między sobą informacje. Co jeszcze daje takie centrum? No, daje ciągłość diagnozy i terapii. Na ogół jest tak, proszę Państwa, że po diagnozę się idzie do jednego, a po terapię wysyła do drugiego, bez żadnej komunikacji między nimi. To jest, proszę Państwa, dostaje człowiek opinię i ten drugi specjalista na podstawie tej opinii planuje cokolwiek. Tutaj natomiast w tym centrum jest pewna ciągłość, bo są i diagnostycy, i terapeuci tworzą pewne zespoły, wymieniają. Proszę Państwa, problem pojawia się wtedy, kiedy się problem pojawia, kiedy mimo wysiłków efekty terapii są znikome. I ten problem trzeba też podjąć. I tylko wtedy mamy, proszę Państwa, szansę, jeżeli działamy w pewnym zespole i centrum stwarza takie możliwości.
Jestem przedstawicielem środowiska fizjoterapeutycznego i nie gdzie indziej, ale właśnie tu w In Corpore pokazano mi obszar, który dla fizjoterapii jest obszarem nowym. Czyli wracając do istoty tej wypowiedzi, pomysł rodzi realizację. Do realizacji potrzebni są ludzie. W tym przypadku potrzebni są fizjoterapeuci, którzy będą patrzyli na problem matki i dziecka z nieco innej, mało dotychczas zagospodarowanej strony.
Dzieci niepełnosprawne i ich rodziny zyskują nową, ogromną jakość. Jakość świadczenia usług to także poziom tej jakości, to także ogromne wsparcie, bo to oznacza wielki szacunek dla tych problemów i takie prawdziwe, mocne zaangażowanie się.
Po to my jesteśmy w urzędach, żeby troszczyć się o rozwój naszego województwa. To jest jakaś tam mała cząstka naszego województwa i się doskonale i świetnie rozwija. Ja chciałbym, żeby rozwijała się tak dalej. Filia w Częstochowie, filia dalej, filia dalej, bo przecież to są bardzo dobre miejsca i potrzebne.
Zagospodarowane całe piętro, wspaniale urządzone, najnowsze technologie służące diagnostyce i terapii właśnie tych najmniejszych, najbardziej potrzebujących, czyli dzieci. Ja myślę, że tu też były takie słowa, że to się dorosłymi należy zajmować. Oczywiście trzeba, ale to jednak myślę, przyszłość to w tych dzieciach jest. Ich dobrze wykształcimy, dobrze naprowadzimy, to będzie wspaniale.
Sprawia, że mimo biedy i trudnych warunków udaje się takim ludziom jak pani Iwona dokonywać olbrzymiego skoku. A jeśli ktoś na swoich barkach niesie tych wszystkich innych zagubionych w rzeczywistości, to oni również z panią razem przeskoczyli do lepszego świata. Także i dzisiaj. Dziękuję bardzo.